Jesteśmy na osiedlu Winiary, na dzielnicy Winiary, a konkretnie osiedlu Jagiellońskim, gdzie na wszystkich tych osiedlach tutaj dookoła takie znaki na wlotach możemy spotkać, czyli mówiące o tym, że teren całego tego osiedla jest objęty strefą zamieszkania i skądinąd można uznać to rozwiązanie za słuszne. Natomiast oczywistą rzeczą jest, że z punktu widzenia przepisu, który mówi o tym, że w takiej strefie parkować można tylko w miejscach do tego wyznaczonych, no jest jasne, że sprawa ta wygląda bardzo różnie albo wręcz trzeba powiedzieć chaotycznie na terenie tych wszystkich osiedli, gdzie miejsc wyznaczonych jest bardzo mało, a reszta parkowania odbywa się w różny sposób. Natomiast akurat dziś tu jesteśmy nie z tego powodu, aby pastwić się nad tymi rzeczami i miejscami, bo faktycznie trudno znaleźć kompromis w tym zakresie, ale jesteśmy z powodu jednego konkretnego miejsca. Nasze zainteresowanie wzbudza jednak szczególnie jedno miejsce, a mianowicie teren wokół tego budynku, który jest generalnie budynkiem należącym do Gnieźnieńskiej Spółdzielni Mieszkaniowej, która ma tutaj swoje biuro dla właśnie osiedla Winiary. Ale w dużej części tego budynku znajduje się przychodnia lekarska, a także apteka, jak widzimy. No i kilka lat temu teren ten, budynek wraz z terenem dookoła został poddany przebudowie, która miała za zadanie zmienić zagospodarowanie tego budynku właśnie z byłej już biblioteki na właśnie cele przychodni, apteki. No i wraz z tą zmianą też nastąpiły pewne zmiany związane z powstaniem właśnie na przykład miejsc postojowych, które tutaj widzimy, które zostały taką inną kostką ażurową i liniami wydzielone. Podobnie z tej strony powstały miejsca postojowe, zostały wykonane takie zabrukowania i chodniki dookoła tego terenu. No i o ile tutaj właśnie jeśli chodzi o te miejsca, to nie mielibyśmy tutaj większych zastrzeżeń, no to dosyć ciekawie zaczyna się robić przed głównym wejściem tutaj do części, w której jest przychodnia, a mianowicie To, iż no tutaj zasadniczo mamy do czynienia z chodnikiem, na którym, jak widać, nie tylko po właśnie parkujących samochodach, ale też po takich różnych śladach plam oleju i wyjeżdżonych od kół samochodów. Widzimy, że tutaj po prostu regularnie odbywa się ruch samochodów. Natomiast najciekawszym elementem tego całego obszaru jest ta część, która została przebudowana pomiędzy budynkiem tej przychodni, a mieszczącym się tutaj, jak widzimy, tym żółto-jasnym budynkiem przedszkola. I w tym miejscu również zostało zabrukowane taką kostką ażurową, częściowo przepuszczalną. Został zabrukowany plac, na którym, jak widać, parkują samochody. No i prawdopodobnie, zresztą tu nawet widzimy już po wydzielonych częściowo liniach, no, są wyznaczone miejsca postojowe. Natomiast zastanawia nas, jak to jest zrobione, że przy samej granicy ogrodzenia z terenem takim i budynkiem, obiektem jak przedszkole, zostały wyznaczone miejsca postojowe i parking dla samochodów. Jak widzimy na przykładzie chociażby tego samochodu, tutaj mamy parkujące auto, którego rura wydechowa pięknie wystaje i dmucha na bawiące się tutaj prawdopodobnie oczywiście za dnia dzieci z przedszkola. No i regularnie przyjeżdżające, podjeżdżające tutaj samochody, które jak widzimy w dużej mierze właśnie tyłem stają, parkują, żeby później było łatwiej wyjechać. No dokładnie tak ten teren tutaj zagospodarowały. Tu jak widzimy wyraźnie jest oddzielony chodnik, który jest zrobiony inną kostką, który się ciągnie tam od strony tych bloków. I chodnik ten właśnie <clears throat> dokładnie tak tym śladem przebiega dalej. Dalej również jest wyodrębniona taka kostka i chodnik, który prowadzi w stronę tamtego chodnika lub tutaj w lewo w to miejsce. Tak więc zaczęło nas to zastanawiać i już kilka lat temu wystąpiliśmy do Wydziału Architektury starostwa powiatowego, które wydawać musiało decyzje związane z przebudową tego obiektu, z zapytaniem, na jakiej podstawie, na podstawie jakich norm prawnych została wydana zgoda na utworzenie takiego parkingu, który jest tak zbliżony do obiektu takiego użyteczności publicznej jak przedszkole, że granica tego parkingu jest w zasadzie w płocie tego przedszkola. I jak się dowiedzieliśmy, okazuje się, że w miejscu, które tu widzimy jako miejsce właśnie parkingu, miały być i pozostać drzewa, które wcześniej tutaj rosły. Właśnie w tym miejscu. To jest dokładnie to miejsce, na którym jest wybudowany ten parking. W tym miejscu powinny pozostać i rosnąć drzewa. Nawet kawałek tu widzimy tej przestrzeni, czyli tu, gdzie stoją te samochody, również według tego planu powinien być biologicznie czynny, nieutwardzony. No i na takie pytanie zadane otrzymaliśmy mapkę, która stanowiła podstawę wydania decyzji pozwolenia na realizację tej całej inwestycji. Wystąpiliśmy również z zapytaniem o kontrolę takiego stanu rzeczy do powiatowego inspektora nadzoru budowlanego, ówczesnego jeszcze innego niż jest obecnie, z prośbą o zweryfikowanie tej sytuacji. No i niestety w odpowiedzi otrzymaliśmy informację, że tak, owszem, na etapie składania dokumentacji projektu dokładnie taki projekt został złożony, a więc taki, który obejmuje tutaj część biologicznie czynną drzewa. I tak też rzekomo to zostało według informacji inspektora wybudowane. No natomiast jak widzimy, jest to wybudowane zupełnie inaczej. Z dalszych informacji, które uzyskaliśmy, inspektor tłumaczy, iż prawdopodobnie to utwardzenie nastąpiło później, jakby zupełnie samowolnie i jak inspektor twierdzi, bez potrzeby uzyskiwania zezwoleń dodatkowych. No, zastanawiamy się, czy faktycznie to wszystko się trzyma po pierwsze prawideł prawa budowlanego, jakie obowiązuje, A po drugie, czy jest to faktycznie bezpieczne, zdrowe i właściwe, aby takie miejsca postojowe tutaj bezpośrednio przy ogrodzeniu się znajdowały, aby takie samochody tutaj, widzimy, jakie tu są ślady wyjeżdżone, aby takie samochody tutaj się poruszały pomiędzy ludźmi, których no w momencie, gdy przychodnia jest otwarta, na pewno przewija się tutaj bardzo dużo. Czy prawo tu obowiązuje, czy takie rzeczy można wykonywać sobie jak się chce, albo jeszcze inaczej, czy może są niektóre organy, instytucje uprawnione do tego, że nie muszą się trzymać przepisów i mogą realizować sobie inwestycje, zadania według własnego uznania. No, to jest najprawdopodobniej pytanie do tej instytucji, czy ona funkcjonuje na jakichś specjalnych prawach. Dziękuję.